Zobaczyłem butadien. Trochę etenu dałem tam. Zostawiłem je w probówce. Nic się nie dzieje, powiem wam. Ale podgrzałem ją potem. Stabilizacja się zaczęła. Zaszła tu piękna reakcja. Dokładniej to Dielsa-Aldera. Przez ten dien nienasycony oszalałem. Tak pericyklicznie reagować można tylko raz. Dodałem regiochemiczny transalken i podgrzałem. A dostałem substancję transstereochemiczną.